Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, ale sytuacja wygląda tak, że chyba jednak będę się wściekał, że jesteśmy w państwie, w którym pani z Ukrainy i pan z Gruzji po pijoku rzucili się na policjantów, mało tego na komendanta policji i mało tego na pikniku policyjnym. Wyobrażacie to sobie, w XXI wieku, w 2023 roku na polskich policjantów, komendantów rzucają się obcokrajowcy, co jest sytuacją co najmniej kuriozalną, a można by powiedzieć jeszcze gorzej. Jak podają media, w tym przypadku Fakt, albo jakoś tak bardzo przyjemniej się to czytało niż inne media, karczemna awantura na pikniku. Obcokrajowcy rzucili się na komendanta policji. Za kilka minut miał rozpocząć się piknik policyjny. Tłum mieszkańców Kępna, województwo wielkopolskie, a byłem w Kępnie, pozdrawiam wszystkich komendantów policji, milicji, milicjantów, policjantów z Kępna. Zgromadził się na rynku, wyczekując na zaplanowane atrakcje. W tym momencie przy jednym ze stoisk doszło do karczemnej awantury. W roli głównej wystąpili agresywni obcokrajowcy i miejscowi mundurowi. W niedzielę 1 października, czyli wczoraj, odbył się koncert orkiestr dętych służb mundurowych. Za mundurem Kępno sznurem. Jego organizatorem było stowarzyszenie Nasz Bezpieczny Powiat Kępiński. Na płycie rynku wystąpiła orkiestra reprezentacyjna policji oraz orkiestra reprezentacyjna sił powietrznych. Pokaz musztry paradnej przedstawiła kompania honorowa Komendy Wojewódzkiej Policji z Poznania. W trakcie imprezy zaprezentowano policyjne uzbrojenie i sprzęt, a także unikatową broń palną z okresu II światowej. Był występ najmłodszych i grochówka dla wszystkich. I teraz, moi drodzy, przechodzimy do sedna sprawy. Wisienka na torcie. Zanim beztroska zabawa się rozpoczęła, doszło do nieprzyjemnego incydentu. Na jednym ze stoisk miała miejsce ostra sprzeczka obywatela, uwaga, Gruzji z przedstawicielem miejscowej Państwowej Straży Pożarnej. Cudzoziemiec z każdą sekundą stawał się coraz bardziej agresywny. Widząc zdarzenie, jeden z policjantów podjął interwencję, aby obezwładnić Gruzina. Z pomocą pośpieszył też obecny na miejscu zastępca komendanta Komendy Powiatowej Policji w Kępnie. Gdy Gruzin został obezwładniony przez mundurowych, wówczas doszło do niespodziewanej sytuacji. Z pobliskiej kamienicy wybiegła Ukrainka, znajoma zatrzymanego. Zaczęła kopać i bić czym popadnie funkcjonariuszy.
W tym momencie na miejsce zostały wezwane posiłki. Po kilku minutach agresorka także została obezwładniona. Jak przekazały media, Ukrainka była znana policji. Na początku września zakłóciła odbywający się w Kępnie Festiwal Trzech Kultur. Moi drodzy, i teraz sytuacja taka szczytowa. Sama policja w Kępnie opublikowała na swoim Facebooku komunikat w tej sprawie. Pozwólcie, że wam to przeczytam. No sytuacja, z jaką ja spotykam się pierwszy raz, że policja na swoich mediach społecznościowych publikuje komunikat, jak to jej komendanci dostali manto od obcokrajowców, którzy byli po pijoku. To nie są żarty. Ta sytuacja naprawdę miała miejsce. Uwaga, cytuję Policja Kępno, Facebook. Funkcjonariuszem jest się nawet po służbie. W dniu 1 października bieżącego roku o godzinie 12:10 podczas przygotowań do koncertu Orkiestr Dętych Służb Mundurowych na Kępińskim Rynku doszło do znieważenia i naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej oraz Policji. Zastępca komendanta powiatowego Policji w Kępnie interweniował, będąc poza służbą. W niedzielne popołudnie o godzinie 12:10 podczas przygotowań do koncertu Orkiestr Dętych Służb Mundurowych, którego organizatorem było Stowarzyszenie Nasz Bezpieczny Powiat Kępiński oraz Starostwo Powiatowe w Kępnie, miała miejsce interwencja z udziałem funkcjonariuszy policji. W trakcie przygotowywania stanowiska profilaktycznego przez Komendę Państwowej Straży Pożarnej w Kępnie nietrzeźwy obywatel Gruzji podszedł do strażaków. Zaczął się awanturować i zachowywać bardzo agresywnie. Całe to zajście zauważył jeden z policjantów Komendy Powiatowej Policji w Kępnie i natychmiast podjął interwencję wobec agresywnego mężczyzny. Interwencję zauważył będący poza służbą zastępca komendanta powiatowego Policji w Kępnie i natychmiast udzielił wsparcia interweniującemu policjantowi. W trakcie całego zajścia dołączyła również obywatelka Ukrainy, która również znieważyła i naruszyła nietykalność funkcjonariuszy. Dementujemy informację, że doszło do pobicia zastępcy komendanta powiatowej policji w Kępnie. Ale czekajcie, bo skoro napisali, że w trakcie całego zajścia dołączyła również obywatelka Ukrainy, która, uwaga, cytuję, również znieważyła i naruszyła nietykalność funkcjonariuszy. Czyli jeśli ktoś narusza nietykalność cielesną funkcjonariuszy, to nie jest to pobicie. Ja wiem, że owa pani z Ukrainy, uchodźczyni, no nie pobiła dotkliwie zastępcy komendanta, no ale kurczę, naruszyła jego nietykalność cielesną. No jest to w jakimś sensie pobicie, więc dla mnie jest to pobicie. A że był to zastępca komendanta, a nie sam komendant, no ale jeśli go zastępuje, to no można go nazwać, że jest komendantem. Zastępca komendanta, komendant, jeden piernik, przecież to jedno i drugie jest wysoko postawione. Jednocześnie informujemy, jak podaje policja, że doszło do znieważenia oraz naruszenia nietykalności cielesnej interweniujących funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, jak i funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Policji w Kępnie.
Agresywny 36-letni Gruzin oraz 45-letnia Ukrainka zostali zatrzymani i umieszczeni w policyjnym areszcie. Postępowanie w tej sprawie prowadzi Komenda Powiatowa Policji w Kępnie pod nadzorem prokuratora rejonowego. Dlaczego wam przeczytałem dwa razy o tej samej sprawie? Bo najpierw to, co napisały media, a później to, co napisała sama policja. Policja przyznała się na swoim profilu facebookowym, że Gruzin i Ukrainka, czyli obcokrajowcy, nie dość, że znieważyli funkcjonariuszy kępińskiej policji, to jeszcze doszło do kontaktu cielesnego, czyli rzucili się na nich. Ale uwaga, nie pobili. No może niedotkliwie, no może poszczypali, podrapali, ciągnęli za, nie wiem, za koszulę, za mundur, jeden był po cywilnemu, no to może za t-shirt, za garnitur. Dla mnie jest to atak cielesny i koniec kropka. Moi drodzy, ten pan no to z Gruzji, no? To on tam na front nie musi jechać, ale raczej powinien zostać wydalony z kraju. Po prostu wydalony. Powinno być takie prawo w Polsce, że jeśli obcokrajowiec łamie prawo, a już tym bardziej rzuca się na funkcjonariusza policji, to powinien zostać deportowany z zakazem wstępu do Polski. Jeśli zaś chodzi o panią z Ukrainy, 45-letnią, to na pewno na froncie w jej kraju przydadzą się ludzie do pracy. Jestem przekonany, że mogłaby pracować jako kucharka i gotować chłopakom na froncie. Albo na przykład prać, albo cokolwiek robić. Albo mogłaby być telegrafistką, albo mogłaby, no jak ona jest taka zaprawiona w bojach, to mogłaby iść sama na front. Gdzie to jest powiedziane, napisane, że kobiety nie mogą służyć na froncie? Wręcz przeciwnie, co chwilę tam pokazują jakieś filmiki, że młode, wysportowane dziewczęta służą, no to ta pani też z pewnością by służyła, bo ona już ma odwagę. Ona już ma odwagę skakać do mundurowych. No to by sobie poskakała do mundurowych, tylko z innego państwa, z tego, które tak podobno ich atakuje. No bo przyjechała do Polski. Ja bym chciał znać jej status. Czy ona tutaj jest na statusie uchodźczyni, czy na statusie poborczyni socjalnej, czy na statusie nie wiem jakim. No i tak, moi drodzy, dochodzi do kuriozalnej sytuacji, że funkcjonariusze polskiej policji w Polsce, w Kępnie w tym przypadku, nie tylko policjanci, bo też strażacy, dostali manto, zostali zwyzywani, poniżeni, poszarpani i ciekawe, jaka kara będzie. Ciekawe, jaka kara. Ciekawe, jestem taki zaniepokojony, że jednak to będzie kara taka dosyć łagodna, bo o kurczę, ktoś mógłby się poczuć urażonym. To skoro oni mogą już policjantów zaczepiać, to oni nie mają żadnych skrupułów. To sobie pomyślcie, co oni muszą czuć, kiedy przychodzi zwykły pan Kowalski czy pani Kowalska. Skoro oni się nie boją. Jak można w innym państwie, w cudzym państwie, które pomaga, robić takie rzeczy? A ile takich przypadków jest więcej, bo o wielu my się nie dowiadujemy. Gruzinka, o przepraszam, Ukrainka i Gruzin rzucili się na funkcjonariuszy policji w Kępnie.
Na pikniku policyjnym. Brawo, brawo, naprawdę żyjemy w jakimś nienormalnym państwie. Komendant policji głównej gdzieś tam granatnik odpala, tutaj dostają manto od tych, no z tego kraju, z którego ten granatnik przybył. No jakaś paranoja, jakaś nienormalna sytuacja. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, napiszcie, co o tym sądzicie i do usłyszenia. Cześć, papa.